Dziś po raz czwarty, bo generalnie od samego początku, jak tylko wybuchł konflikt na Ukrainie, działamy na rzecz Ukrainy, wyrażając nasz sprzeciw przeciwko wojnie. Dziś w połączeniu z Polską Akcją Humanitarną biegniemy bieg dla Ukrainy, powiązany ze zbiórką przedmiotów dla dzieci w wieku szkolnym. Zbieramy również pieniążki, mamy uruchomioną skarbonkę, skarbonkę podpiętą pod tą główną zbiórkę Polskiej Akcji Humanitarnej. No jak widać, dopisała nam frekwencja, jak zawsze zresztą. Moje dzieciaczki, bo takie nazywam, są bardzo ofiarne i zawsze ich jest tutaj bardzo dużo. No i właśnie mamy tego owoc.
Jak się dzisiaj biegło?
Dobrze.
Bardzo dobrze, tak?
Tak.
Zwłaszcza finisz był najlepszy.
A powiedz, od dawna biegasz? Jak to się zaczęło?
Bie- zawsze biegałem z tatą.
No i z kolegami.
Najpierw.
Tak, i z kolegami z klubu. Tak?
Mhm. Em.
Wcześniej mieliśmy więcej czasu, żeby biegać.
E, sam byłem też dla, na biegach byłem.
Tak? Tata teraz niestety pracuje za granicą, ale korzystając z urlopu i z weekendu wolnego, zawsze syna zabieram, żeby się spotkać ze znajomymi, pobiegać trochę sportu zażyć.
To dziś wyjątkowy także bieg, bieg dla Ukrainy. E, Czy to jakieś e, dodatkowe emocje? Jak pan ocenia tego rodzaju imprezy?
Mamy rodzinę na Ukrainie, moja e, partnerka ma rodzinę na Ukrainie, ma siostrę, która tam została. Jej mama jest tutaj właśnie u nas też, więc poczuwamy się do tego, żeby jakoś wesprzeć.
No dość ciężko się biegało, bo był bo jest wiatr, tak? Ale generalnie na atmosfera jest super. Biegamy od y, początku inwazji Rosji na Ukrainę, biegamy dla Ukrainy e, i wspieramy, e, mamy różne akcje charytatywne, e, pieniężne i rzeczowe, także jesteśmy cały czas z Ukrainą.
No tutaj ta inicjatywa jest szczególna, jak wiemy, wszyscy chcą, żeby to się w końcu skończyło, e, więc mam nadzieję, że takie, wiele takich inicjatyw będzie również w innych miastach, które pokażą, że jesteśmy razem z nimi.
Troszkę towarzyszą inne, inne emocje, pozytywne. No i, i taki power, power, bo, bo jest cel, tak? Taki szczytny. <laughs>
Chciałam podkreślić, że parkrun jest co tydzień, o, w sobotę zawsze o godzinie dziewiątej. Bardzo serdecznie wszystkich zapraszamy. Można biegać, można spacerować, można przyjść z psem, z kijami. Mamy super spotkania towarzyskie. Jesteśmy jedną wielką rodziną. Bardzo wszystkich serdecznie zapraszam.